To nie ma!
Kochani, taką linką idziemy wprost, idzie Ziana, do takiej pięknej krainy, rzeczka, ale ładnie, ale patrzcie, co na nas tam, aha, co tam na nas
Widzowie, patrzcie na to.
pięknie. Czekaj, o nie, Anna idź, ja nie przejdę.
Czemu w kamieniu to wyrosło? O nie! No.
Nie, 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 zapomnijcie, że ja po tym przeszłam.
No jeszcze jedno.
Już szybko, bo ja muszę mamę Anię zaasekurować.
Słuchajcie, takie rzeczy
Już na ławeczkę tutaj.
tylko w Bieszczadach. Idziemy wprost do tej pięknej,
Chodźcie!
Dobra, chodź Anna.
pięknej chatki.
Jezu!
Chodź, ja jeszcze mamę zaasekuruję.
Powolutku.
Siadajcie na ławeczkę.
Do tego domku?
Tak.
Wygląda na opuszczony. I można tata patrz, kupić można go. Fajny.
Wow. Dzień dobry, moi drodzy.
Ano, światło.
Słuchajcie, jesteśmy w Bieszczadach, w środku niczego, w środku lasu. Przemierzamy takie trudne mostki i uwaga, znaleźliśmy tą oto chatkę. I uwaga, ta chatka jest opuszczona. Nie, może opuszczona to złe słowo. Ta chatka jest przygotowana dla turystów. Jest ona otwarta. Zaraz wejdziemy do środka i każdy, kto potrzebuje, może tutaj przyjść i się w niej schronić za darmo. Są to chatki z viating.pl, tak mi Kazik podpowiadał. Niestety nie podam Wam dokładnej lokalizacji tej chatki, ponieważ na grupie nie zdradza się. Po prostu jeżeli jesteście turystami, będziecie wędrować, bardzo możliwe, że taką chatkę znajdziecie. I co? Zapraszam Was do środka, do bieszczadzkiej chatki w środku lasu. Iście tędy nad strumyczkiem, ciężko było przejść, ale się udało. Jest piękne palenisko, tak domek. Wow, tak domek wygląda. Czekajcie. Ach, jest tutaj, patrzcie, palenisko, ruszcik do palenia, żeby sobie coś zrobić. Są ławeczki.
Co tutaj? Wow! Ciekawe, co tutaj. Czekajcie, oni... O! Kaziczek coś będzie tam chyba rozpalać. Drzwi są zamknięte takim dywanem. Kaziczek mówi, że to po to, żeby było cieplej. Dam może, o, w tą stronę i co? Wchodzimy. Wchodzimy, a wy idziecie ze mną. Uwaga, zostawiam kijek i idziemy.
No, to działa.
Wow! Nie ma tu światła.
Zapraszam. <laughs> Nie.
A w sumie.
Nie, tutaj światła to na pewno nie ma.
Wujemy krzesło! Tata, mogę iść na górę, no bo ja chcę iść na
Wow, ale są jakieś lampki.
Są
Nie,
No to
lampki.
ale nie ma tych
nie, to jest taka ozdoba!
Prądu pewnie nie ma.
Tata!
Okej.
To tak, jest dużo prycz do spania, jest nawet jakaś pościel. Tutaj w szafeczce jest sól, pieprz, kawa, herbata, kubków mnóstwo, koszyczki na grzyby.
Tata, a zrobimy... Tata! Tata!
Jeszcze jest ten, jest fotel bujany.
A gdzie są kosyczki? Tata!
A tam są gdzieś.
Tata, ten!
Wow, fotelik bujany.
Drugie piętro! Mamo, gdzie są kosyczki?
Idziemy na pięterko zobaczyć, Anna?
No, ja idę stąd.
Na pięterko pewnie jest.
Wow, jakie fajne miejsce tutaj, żeby sobie posiedzieć,
A może to czterech,
Na pięterku są...
zjeść
Co tutaj mamy?
jakieś książki,
Dwa pięterka nawet jeszcze do góry.
3 korony.
Ej, jeszcze... Jezu, jaki ten dom jest wysoki. Idę za tobą.
Wow.
Ej, są dwa pięterka.
Co to? Ciekawe, czy tutaj coś...
Ona, nie dotknij po mojej głowie.
Wow! Działają. A, uwaga.
No.
A one są chyba włączone. Nawet. Tak, tylko tak słabo. Tak, wydaje mi się, że są włączone. Tylko tak słabo chodzą, ale jakieś lampki. Ale patrzcie, udało mi się te lampeczki o te włączyć. Jest tu może zapalniczka? Zapalniczka, zapałki. O, działa. Poczekajcie, porozświecam troszeczkę świateł. Patrzcie, udało mi się zapalić lampeczkę.
I karimatki, materace
Mogę lampeczkę?
Karimaty, materace.
pospawane. Cała skrzynka jakichś akcesoriów.
Wow. Jak ktoś potrzebuje, jest wszystko.
Zupka jest! Nawet!
Wow. Nagrasz tam do góry?
Zupa!
Proszę, Kaziu. Pokaż, włączone masz.
A? Włączone, okej. No to tu do góry już was prowadzę.
Dużo, tam coś jest, a po prostu spanie.
No tutaj to raczej tak. Jest łóżeczko. Czekaj, Anna.
Ten domek.
Jest łóżeczko. Jest tutaj taki balkonik jest.
Z widokiem na okolice. Balkonik. Ocieplone drzwi, żeby nie było... O, za ciemno. Żeby nie było zimno. I jak ktoś by chciał jeszcze wyżej, to jest jeszcze wyżej. Taki tu stryszek. Pewnie jak się napali w piecu, to tam najcieplej.
Dobra, czekaj, zaraz. Zobacz za Bogusiem.
No, tutaj jest takie.
A tam pokaż, tu jebnij plecak. Po prawej.
Mama, możemy się rozebrać? Mama?
Jak potrzeba, ale idź. Anna, prosiłam cię. Zobacz.
Ale Boguś blisko nas.
Ale gdzie blisko?
Tata.
Co fajne miejsce. Możecie tutaj, kochani, a i nie mam mikrofonu, to nie wiem, czy nie będzie dobrze słychać, za chwilę wam opowiem.
1 plus 2, 8. Tata, mogę zapalić w kominku?
Nie, nie trzeba.
Zaraz idziemy.
Tato, ja tu zbieram.
Czekaj, co ty tam znalazłeś? Co to jest?
Skrzynka jakaś wojskowa, nie wiem po czym.
No, no, ładna.
Czy to po jakiejś amunicji, czy po czymś. Natowskiej. Czekaj. No, chyba po amunicji. I otwórzmy, co tam w niej może być. I w niej mamy tak. Mamy papierosy.
A są tam w środku?
Tak.
Naprawdę ktoś papierosy zostawił?
Papierosy.
Wow.
Jakby ktoś potrzebował.
Miętowe?
Elemy.
Wow.
Bez reklamy. Zapachowe świeczuszki.
O, żeby można było zapalić.
Oj, coś tu mi wypadło. Kucheneczka turystyczna.
Taka mini?
Mini kucheneczka turystyczna. Linka do cięcia. Linka do cięcia drewna.
Anna tutaj nogami przebiera, bo też by chciała zobaczyć.
Zaraz to dopakujemy.
A Boguś? Czekaj, Kazik.
A jakieś przyprawy,
A Boguś tam sobie pięknie kwiatuszki.
podpałki.
Anna, otwórz, bo nie widać.
Ciepło.
Chyba opatrunek jakiś jest.
Wow.
Makaron.
Chcę zobaczyć linkę.
Makaron mamy.
Mogę zobaczyć?
Anna,
Ała, a na przy...
Tata, otwieram nowy sklep! Poka, poka, poka.
co to?
Idę do sklepu.
Kola.
A też makaron.
Makaron kolanka.
Ale to jest znaczek sklepu.
I szturmowe zapałki, co się palą pod wodą.
Pod wodą? Pokaż. Anna, przesuń się, bo ja nie widzę.
A mogę je do domu?
Nie, Anna, bo to jest jakby ktoś bardzo potrzebował
Bogdan wpadł! Ratujcie go! Ratować Bogdana!
takie zapałki.
Wow, ale dlaczego one tak wyglądają?
No bo tu ma proch i jak to już się odpali, to ona nie zgaśnie, nawet jakby było deszcz padał i mokro.
Aha.
Takie survivalowe te. A to...
Oprócz tego kubeczki, folia aluminiowa, jakieś przyprawy. Dosłownie wszystko. Wszystko tutaj jest. O, jakąś kucheneczkę Kazik znalazł.
A, że to się, czekaj, to się zagina i tutaj się daje ten.
No, moi drodzy, i takie oto piękne miejsce, w którym możecie sobie za darmo, o, samolocik jakiś, w którym możecie za darmo sobie przespać, czy nawet z 2-3 dni pobyć, jeżeli wam nie przeszkadzają takie survivalowe warunki. Bardzo wiele rzeczy tutaj jest, więc jeżeli ktoś właśnie, nie wiem, schodziłby z gór, zgubiłby się, trafiłby na to miejsce, to może sobie rozpalić ogień, zrobić jakąś herbatę, nawet makaron ugotować, jeżeli jest bardzo głodny i przetrwa. Siedzimy sobie tutaj na ganku, a widzieliście małą akcję, Boguś padł w pokrzywy, prawda?
Ale ja nie wiem, czy on jest tam, jest jakieś lekarstwo na przykład.
Padł w pokrzywy, trzeba go troszeczkę utulić. Pokażę Wam jeszcze tutaj widoczek od przodu, jak tutaj to wszystko wygląda, tylko muszę najpierw, czekajcie, utulić Bogusia. Co tam czytasz, co piszę? Jakieś wpisy.
No to mogę tą linkę.
Ekipa jakaś tu była.
Ekipa Anastazja nie, bo tu się komuś to przyda. Ekipa jakaś była.
Wpadliśmy tu na bucha.
O. <laughs> Przynajmniej szczerze.
<laughs> 31 grudnia
A to Sylwester. A to ciekawe, ktoś tutaj na Sylwestra sobie przyszedł.
na bucha.
Ale pięknie, zobaczcie tutaj.
Tato.
Tak wygląda tutaj, jak sobie siedzę.
Co?
Można ognisko rozpalić.
Absolutnie nie.
Czemu?
Prześlicznie.
Daj mi tam wysokie.
Idę do Any.
I jak widzicie z tyłu, Boguś, tak, powolutku.
Tędy idź. Tędy, tą ścieżką idź do końca i tam dojdziesz do mostku.
Taki tu są!
Jak widzicie, kochani, da się w Bieszczadach za darmo przenocować, znaleźć domek darmowy, co nie, Kaziu?
Tak. Pewnie. Może nie jest łatwo znaleźć, dotrzeć, nie jest to oznakowane. Tak, ale jest to nadleśnictwo. Tutaj ma tabliczkę i jakiś numer ewidencyjny, także też jest napisane, że jest tu monitoring. Może być.
Więc ktoś o to dba, dlatego tu jest pełno takich różnych rzeczy do przetrwania.
Tak, no w Bieszczadach jakby leśnicy chyba tak naprzeciw takim ludziom, co by chcieli gdzieś pobiwakować, wychodzą i robią takie miejsca, gdzie da się przetrwać.
Czekajcie. Ostrożnie, Boguś! On da radę tam?
Da radę.
Powoli, Bogdan! Anna, może mu pomożesz?
Dobra, ja polecę.
Boguś sam, dobra, leć, a ja tutaj dokończę. Czekaj, Boguś, tatuś ci pomoże. Boguś tam przez taką kładkę, co widzicie, o, z tyłu próbuje przejść. Więc jak to ładnie Kaziczek powiedział, nadleśnictwo tutaj w Bieszczadach wychodzi naprzeciwko ludziom, którzy chcieliby pobiwakować na łonie natury. Bardzo dużo tutaj jest wiatek turystycznych, pięknych miejsc. Na naszym kanale jest już kilka filmików zatytułowanych Bieszczady i różne miejsca, które tutaj możecie zwiedzić. A to jest naprawdę fajne, niesamowite miejsce, które możecie znaleźć w bieszczadzkich lasach. Nie do końca chcę zdradzać, gdzie to miejsce się znajduje. Powiedzmy niedaleko Baligrodu, tyle mogę powiedzieć. Z tego względu, żeby nie zostało zniszczone, żeby nie zostało zdewastowane i trafiały tutaj osoby, które o tak jak my są turystami, spacerują, wędrują. Kaziczek już odprowadził Bogdana. Jak chcesz jeszcze coś na koniec powiedzieć,
No co mogę powiedzieć? Są strony takie typu wiating.pl czy inne fora, gdzie są namiary na takie domki. Takich domków jest mnóstwo w całej Polsce. Także jak ktoś jest miłośnikiem spania gdzieś na dziko, w lesie, na łonie przyrody,
Jest super tu.
to znajdzie, tak.
bez prądu, bez niczego, to znajdzie.
Dokładnie. A czekaj, te lampki wyłącz jeszcze. Ja tam włączyłam te lampki, żeby się tak, żeby się nie wyczerpały, żeby ktoś miał Na następny raz.
Idę wyłączyć.
Dobra, dziękujemy Wam ślicznie. Zapraszamy również na inne filmiki na naszym kanale. Tutaj pokazaliśmy, jak można za darmo mieć domek w Bieszczadach, ale powiem Wam, że tutaj naprawdę przy tym domku jest tak ładnie, tak ślicznie, mega, mega przytulnie, że śmiem twierdzić, jakbyśmy tu chcieli przyjechać na 2-3 dni w lecie, być może byśmy tutaj przyjechali. Mua, do zobaczenia i dziękuję ślicznie za oglądanie.